Kurde, gdzie ja jestem? Co? O mój Boże. Co ja takiego wypiłem, że ja teraz tu jestem? Ktoś, nie wiem, ktoś się ze mną bawi w coś? Zabawa powrotna? Co? Nie wiem w ogóle, gdzie jest ten HEV Pajac 1. Pewnie się gdzieś śmieje, ale jak ja mam tam? Nie ma tu innej drogi? Nic nie widzę w ogóle. Chyba jedyna droga, nie? Nie wiem. Gdzie ja tam mogę wejść? Nie, ale mogę sobie wejść tutaj. A, patrz, jak ładnie skacze. O. Kurde. Nie mam zielonego pojęcia, co to się właśnie stało. W ogóle gdzie ja jestem? Tego, o, drabina. O, drabina. Zaraz pewnie wyjdę na zewnątrz, będzie HEV i cała reszta osób, które będą mnie wkręcały, będą się śmieli pewnie. Ech, jak to on, nie? Gdzie? Jak tu? Muszę uważać, żeby nie spaść, bo jak spadnę, to dead. I konkretny dead. Okej. Skok wiary! O, okej. Żyję. Dobrze idę. Chyba ta? Ta, no ja mam iść źle, no kurde. O, drabina! Ha! Wychodzę na zewnątrz, już prawie jesteśmy i... O, kurde, strzelają! Cholera jasna! Żem se wybrał porę na wyjście. Że nie zginąć teraz. Jak ja mam tu... Tam jest zombie. Gdzieś szkielet. O, już mnie zauważył, fajnie. O, okej. Już raczej mnie nie złapie. Tam pająk. Spadaj, głupi zombiaku. O, strzelają! Cholera jasna! No to jestem uziemiony. W ogóle, o, nawet skrzynki nie zauważyłem. Ale to zaraz, zjem sobie jabłko szybko. Ja pieprzę. O, jest. Lepsze światło, lepsze światło. O. I... Słoniowaty? Co? W ogóle, o co chodzi z tymi... O, ja mam strzał. O co chodzi w ogóle z tymi jakimiś podpowiedziami, czy co? Nie mam zielonego pojęcia. No cóż, ale wreszcie mam światło. To co, nie wiem, poczekam może do rana, aż słońce zejdzie, nie wiem. <laughs> Okej, no to ja się prześpię. Okej, wstałem. O, fajnie pada. Już wiem, co mnie obudziło. A więc tak, myślałem, że będzie słonecznie, jak wstanę, a tu klops. Już do mnie strzelają, cholera, spadam stąd, bo to zginę zaraz, ja nie chcę zginąć. Tu tam nie wiem, kto do mnie strzela, żeby szybko sobie coś zjem, bo... Ach, dobra, teraz czas się zastanowić, o co chodzi. O, moja twarz. O co chodzi z tym słoniowatym? Nie wiem. Czegoś szukać, czy jak? Czy to w ogóle jakaś zabawa śmieszna, nie ogarniam. Nie mam żadnej broni, nie mam niczego tak naprawdę.
Słoniowaty. Co to jest słoniowatego? W ogóle? Co to? O, tam most jest. Idę w kierunku mostu. Jak znajdę tego pajaca, to tak mu wywalę w ten łeb, że zobaczy. Nie bawi się tak. W ogóle? Czy ta góra... Nie, o, tam czerwone coś jest. Ale w ogóle to przypomina mi słonia. Tak chyba to jest słoń, nie wiem. Mam wrażenie, że to jest słoń. Dziwny słoń. Trąbał. Mniejsza. Jest most. Idę z tym mostem. Tarala. O, zepsuty. Nie no, na bank HEV to wszystko przygotował i będzie się śmiał, czy zapewne. W ogóle tak dziwnie, nie? Tak bez duetu. <laughs> No ale cóż, zaraz powinno być normalnie, jak go znajdę i w łeb mu przyfasolę. Jak ja tam wejdę, nie wiem, ale on przecież, no tak, to jest dirt. Okej, już jestem na górze. Jak tam zejść, żeby... O, coś tu jest. O, okej. O, no patrzcie, kolejna skrzynka, no jakbym nie wiedział. Strzałka, super i znak czerwony. To czerwone to było te oko tam z tamtej strony. Nie wiem, o co chodzi z tym znakiem czerwonym. To ja mam gdzieś iść? W ogóle strzałka. Tak jakby mi kazała, nie wiem, tam patrzeć? W tamtym kierunku? No i co jest w tamtym kierunku? Nic czerwonego nie widzę. Coś chyba komuś nie wyszło. No ale co? Kurde, no gdzie ja mam iść? HEV, jeżeli tu jesteś, to weź wyskocz, poddaję się, kurde, bo to nie ma sensu. Nie wiem, co mam szukać, gdzie mam szukać. No a ten, o, nic nie powie, no oczywiście. Chichra się pajac. Dobra, zejdę. No i tak idę w tym kierunku tego drzewa, chyba to te drzewo, nie wiem. Pójdę do tego drzewa. Tak jak, o, czerwone jest. Chyba nie wziął pod uwagi, że pada deszcz i nic nie będzie widać. No i co, jestem przy czerwonym drzewie, co mam wejść na nie, czy jak? Co ja mam niby zrobić przy tym drzewie? Nie czaję, mam skakać po nim, czy co? O, spadłem. O. Słońce nocą. Okej. To już w ogóle dziwne. Nie mam zielonego pojęcia, teraz już kompletnie. O, w ogóle tu skrzynkę widać. A ja nie widziałem. Gdzie tu jest jakieś słońce? Dobra, ale czego ja mam szukać jakiegoś słońca? Nie wiem, jakieś słońce nocą. No, co to ma znaczyć? Czy co, że to? To aż chyba nie jest aż tak jasne, że było słońce nocą, nie? Co ja mam coś? O, tam się coś świeci. Co to jest? Nie wiem, ale zaraz zobaczymy. Zjem szybko, zejdę. Nie, naprawdę już nie wiem, o co chodzi. Tak sobie myślałem teraz w międzyczasie, ale wam nie mówiłem, ale wam powiem, że nie wiem, mogło go, znaczy <laughs> wiem.
A! Tak sobie myślałem, że może go porwali, czy coś, nie wiem. Bo te wskazówki to jakieś śmieszne są w ogóle, tam jakieś drzewo, tam jakiś słoń. W ogóle nie wiem, gdzie ja byłem, o co w ogóle tu chodzi, nie wiem, o Boże, aż zacząłem się cofać. No to cóż, trzeba lecieć dalej i zobaczymy, co tam będzie, bo nie mam zielonego pojęcia. A więc cóż, idę tutaj i zaraz się dowiemy, co tam jest. I ja idę ratować Hewa, chyba. Najwyżej będzie się ze mnie śmiał, jak to on, nie? O kurde, spadłem. A, żebym nie spadł, jak ja mam tam... Cholera jasna. Ech, jak ja mam tam wejść?